16 czerwca. Żywot świętego Benona, biskupa. Żył około roku pańskiego 1106. Było to w roku 1027, gdy obok łoża umierającego starca klęczał nadobny młodzieniec, całując ręce staruszka i oblewając łzami, wielką zdjęty boleścią. Podniesie konający zwolna rękę, położy ją na głowie młodzieńca i rzecze: synu mój, wiesz, jakom wiele złego od tylu lat kosztował. Ale do Boga nie możemy przyjść inaczej, jeno przez wiele utrapień. A jeżeli te utrapienia cierpią ci, którzy przykazania pańskie chowają, co się dziać będzie z tymi, którzy bez bojaźni Bożej jak nierozumne zwierzęta żyją? Spamiętaj to sobie i słuchaj słów moich, unikaj świata, bo pełno na nim złości i chytrości. Miej zawsze Boga przed oczyma, Jemu samemu służ, nie wdawaj się ze złymi, trzymaj się swego nauczyciela, czcij i kochaj go jako ojca. Tak mówił, konając, święty biskup Bernard z Hildesheimu do bogobojnego młodzieńca Benona, który przybył wraz ze swym mistrzem, by wziąć ostatnie błogosławieństwo od świętego. Słowa te umierającego świętego wziął Benon sobie do serca. Już pod kierownictwem swego bogobojnego mistrza zakosztował owoców życia cnotliwego, a teraz postanowił mocno z miłości Zbawiciela swego opuścić wszystko, co świat kocha, a drogą ubóstwa i pokory zdążać do nieba. Zamiar ten wyjawił swej bogobojnej matce Besuli, która mu dała błogosławieństwo na drogę, i tak wstąpił do klasztoru świętego Michała w Hildesheimie. Jak żył w bojaźni pańskiej, jak wiernie Zbawiciela swego naśladował, dowodem tego, że bracia zakonni obrali go opatem, chociaż dopiero 32 lata życia liczył, widzieli bowiem, jak umiał surowość kojarzyć z łagodnością. Ten wybór tak go atoli przeraził, że żadną miarą nie chciał go przyjąć, mówiąc, że woli być prostym mnichem. Jednakże zniewolili go, że przynajmniej przez 3 miesiące urząd ten sprawował, aż przecie sobie uprosił, iż innego, a jak mówił, zdolniejszego obrano. Schronił się tedy z radością wielką do swej celi zakonnej, rozumiejąc, że z dala od świata będzie mógł jedynie o zbawieniu swej duszy myśleć. A liści ku niemałemu swemu przerażeniu dowiaduje się, że go obrano kapelanem cesarskiej kaplicy w Goslar. Na tę godność wówczas wybierano jedynie najgodniejszych i najuczeńszych mężów, bo zazwyczaj była wstępem do godności biskupiej. Tylko z wielką trudnością dał się nakłonić do przyjęcia tej godności. Po ojcu, który był bogatym hrabią, odziedziczył znaczne dobra. Większą z nich część darował kościołowi, toż i dochody wszystkie swego urzędu. Bogactwem jego, którego pożądał, było czynienie dobrych uczynków i pragnienie coraz lepszego poznania i ukochania Pana Boga. Ze świętym Hannonem, arcybiskupem kolońskim, zawarł najszczerszą przyjaźń, a ten nie szczędził zachodów, by Benonowi oddano biskupstwo Miśni w Saksonii. Co i tak się stało ku wielkiemu znowuż przerażeniu świętego męża.
Płacząc rzewnie, przyjął tę wysoką godność, bo ta jest właściwość świętych, że stronią od tego, za czem świat goni, a szukają tego, od czego świat ucieka. Świat szuka honorów, zaszczytów, bogactw, rozkoszy, święci szukają upokorzenia, pogardy, ubóstwa, pokuty, umartwienia. Im niegodniejszym się czuł biskupiego urzędu, tem większe Bóg przezeń spuszczał błogosławieństwo. W diecezji swojej przywrócił dawną karność kościelną, na kapłaństwo tylko godnych powoływał mężów, rok w rok wizytował diecezyję, wszystko co miał, rozdawał na ubogich, sam żyjąc ubogo jak apostoł. Z wielką gorącością ducha opowiadał Słowo Boże, szedł nawet do ludów pogańskich, które osiadły w sąsiedztwie diecezji, i wielkie mnóstwo nawracał do prawdziwej wiary Chrystusowej. Nie był wolny i od ciężkich doświadczeń i cierpień. Cesarz Henryk IV dopuszczał się strasznych okrucieństw na ludzie saskim, skutkiem czego Sasi powstawali, chcąc zrzucić ciężkie jarzmo, a tak i na biskupstwo Benonowe przyszła pożoga wojny i wszelakie klęski. Święty biskup nie mieszał się do tego, ale okrutny cesarz posądzał go o zmowy, więc napadł na jego stolicę, kazał i miasto i najbliższe okolice spustoszyć, a Benona uprowadzić do Czech. Odtąd zapanował nad krajem okrutny krwi rozlewca Burkhard, który kraj zapamiętale pustoszył. Trapiło się tkliwe serce biskupa, że nie mógł w niczem ratować. W tym czasie wybuchł spór między cesarzem Henrykiem IV a papieżem Grzegorzem VII, który ujął się za biednym ludem srogo przezeń uciskanym. Zaślepiony cesarz nie chciał posłuchać głosu i upomnień Ojca Świętego i posunął się nawet tak dalece, że zwołał na zebranie niegodnych przez siebie ustanowionych biskupów, którzy mieli papieża złożyć z urzędu. Na to zebranie zawezwał także świętego Benona, ale ten nie stanął, nie chcąc brać udziału w takiej złości, lecz udał się do Rzymu do papieża. Przed wyjazdem oddał dwóm najwierniejszym kanonikom klucze od katedry, przykazując, żeby je wrzucili w rzekę, skoro posłyszeli, że cesarz i zwolennicy obłożeni klątwą kościelną pragną się dostać do katedry. Ojciec Święty przyjął Benona z wielką radością i zawezwał go na sobór, na którym musiał się cesarz usprawiedliwić z powodu sprzedawania duchownych urzędów, po czym wrócił do swej owczarni. Niepoznany wstąpił do gospody w Miśni, między potrawami, które dano na wieczerze, była i ryba, którą gdy rozebrano, znaleziono w niej klucze od katedry, z czego poznano, że on podróżny to nie kto inny, jak biskup diecezjalny. Niezwłocznie też rozeszła się o tem wiadomość tak po mieście, jak i między duchownymi, więc zarówno obywatele, jak i duchowni przybiegli co prędzej i z wielkim triumfem wprowadzili świętego biskupa do kościoła, gdzie wstąpiwszy na ambonę, miał kazanie tak gorące, że się wszyscy słuchacze do głębi duszy wzruszyli. Począł tedy znowu chodzić pilnie około zbawienia owieczek swoich, wielka bowiem była obrzydliwość spustoszenia pomiędzy wiernymi. Niemało było takich, co wrócili do bałwochwalstwa.
Benon Święty, a czy już dobrze w leciech podeszły, chodził od wsi do wsi, od miasta do miasta, nawołując do pokuty i nawrócenia się. Powaga jego oblicza i moc słowa poruszała wszystkich serca, całymi gromadami zbiegali się zatem niewierni na słuchanie kazania, znosząc głód i pragnienie, byle tylko móc słyszeć świętego męża. Czasu jednego w dzień nadzwyczaj gorący, zebrało się wielkie mnóstwo pogan, a nie było nigdzie wody na ugaszenie pragnienia. Święty biskup ufny w moc boską, pastorałem uderzył w ziemię i zaraz wytrysło źródło żywej wody. Po dziś dzień jeszcze ono źródło zowią świętą studzienką, a miejsce, gdzie się stał cud, miejscem świętym. Benon Święty, mając lat 96 i nie czując się już zdolnym dźwigania brzemienia biskupiego urzędu, udał się na samotność do Naumburgu, gdzie się gotował na śmierć, której dzień wiedział z objawienia boskiego. Dnia 16 czerwca roku pańskiego 1106 otoczony duchownymi, którym ręce całował i słodkie dawał upomnienia, umarł śmiercią sprawiedliwego. Pochowany jest w Tumie Miśnieńskim. W roku 1270 ciało jego podniesiono z grobu i włożono do wspaniałej trumny. Ówczesny biskup Witicho, winem, którym święte zwłoki obmywał, potarł wielu chorych i byli zaraz uzdrowieni. Papież Hadrian IV ogłosił go świętym. Gdy w Saksonii poczęło się szerzyć kacerstwo luterskie, książę bawarski, Albert V, kazał relikwie świętego Benona przenieść do Bawaryi i złożyć uroczyście w katedrze, gdzie po dziś dzień odbierają cześć od wiernych. Nauka moralna. Pokora jest tą wielką cnotą, za pomocą której rozumem uznajesz, a siłą woli przyznajesz, czem jesteś istotnie. Żadna inna cnota nie jest ci tak konieczną, jak cnota pokory, abyś poznał samego siebie i zdołał uznać, czem jesteś wobec Boga i bliźnich, albowiem tak tylko odkryć możesz prawdziwą drogę życia, którą ci postępować należy. Bez pokory nie zdołasz pojąć, czem są kardynalne cnoty, wiara, nadzieja i miłość. Obok cnoty pokory miał święty Benon jeszcze jedną cnotę, że uznawał władzę namiestnika Chrystusowego, to jest papieża. Wolał narazić się na nieprzyjaźń i zemstę cesarza, aniżeli opuścić widzialną głowę Kościoła. Wiedział bowiem dobrze, że tym sposobem idzie za wolą i wskazówkami Jezusa Chrystusa, który sam świętego Piotra na stolicy duchownej osadził, a papieży tym sposobem uznał za jego i swoich następców. Niewierni zwykli powszechnie mówić, że Pismo Święte rozstrzyga w sporach o artykuły wiary. Czy to prawda? Pismo Święte jest księgą, która siebie samej objaśniać nie może i powinna być objaśnioną. A któż ma objaśniać, jeśli nie duchowni? A czy oni są jednomyślnego usposobienia? Nie jeden z nich rozumuje tak, drugi inaczej. Jedni uważają jedną i tę samą naukę za prawdziwą, drudzy za mylną, a co dziwniejsza, każdy powołuje się na Pismo Święte.
Zatem widzimy, że powinien być ktoś taki, który rozstrzyga w miejscach niezrozumiałych, a tym jest papież, namiestnik Chrystusa na ziemi. Modlitwa. Boże i Panie mój, niewidzialny stróżu Kościoła Świętego, spraw miłościwie, abyśmy wszystko wiernie uznawali, co dla dobra i zbawienia naszego przez Ciebie ustanowionem zostało. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi, po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, nauki katolickie rozrastają się dzięki Wam, wiele osób się nawraca, dla tysięcy osób jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest Wasze wsparcie modlitewne i materialne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Miesiąc czerwiec jest miesiącem poświęconym specjalnej czci wobec Serca Jezusowego. Zachęcamy do uczestniczenia w nabożeństwach ku czci Serca Jezusowego, a także o modlitwę za Polskę i w obronie Krzyża Świętego. Na naszym kanale znajdziesz naukę o uroczystości Najsłodszego Serca Jezusowego, serdecznie zachęcamy do wysłuchania tej nauki. Jeżeli nauki pomagają też Tobie i chcesz przekazać dobrowolną jałmużnę dla rozwoju nauk i ku większej chwale Bożej, to możliwości przekazania jałmużny znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy do włączenia wsparcia cyklicznego co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to napisz do nas przez formularz kontaktowy w opisie filmu. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków nauk katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.